Pani Wanda Traczyk-Stawska, osoba o pięknym życiorysie, jest obecnie używana jako taki totem do napierniczania po głowie każdego, kto nie zgadza się z opozycją totalną i nie chce się przyłączyć do narracji pod tytułem chcą nas wyprowadzić z Unii Europejskiej. Rząd nas na pewno nie chce wyprowadzić z Unii Europejskiej. Nikt u nas na poważnie nie chce wyjść z Unii Europejskiej, co moim zdaniem jest błędem i trzeba szykować plan B ze względu na Zielony Ład, a nie na jakieś tam inne pierdoły. No ale wracając do meritum. Mamy sytuację taką, że podczas manifestacji obie strony urządzają sobie kocią muzykę. Kaczor ma jakieś uroczystości, zawsze za nim lata masa jakichś pajaców z megafonami i go zagłusza. Teraz manifestacja Tuska i jego ekipy była zagłuszana. I okładanie kogokolwiek totemem w postaci powstańca warszawskiego jest według mnie słabe. Zamknijcie się, hipokryci, bo obie strony sobie urządzacie kocią muzykę i zagłuszacie się, jak tylko jest taka do tego możliwość. Plus powstańcy warszawscy mieli naprawdę bardzo różne poglądy. Nie można powiedzieć, że wszyscy byliby zapisani dzisiaj do PO czy do czegokolwiek. Wśród powstańców były osoby o poglądach centrystowskich, lewicowych, ale też i prawicowych, także no, dzisiaj określanych jako skrajne prawicowe. Całe zgrupowanie Chrobry II należało do Narodowych Sił Zbrojnych. Jeżeli ktoś dzisiejszych narodowców uważa za takich totalnie B, to niech się zapozna z tym, co mówili ci przedwojenni. I ja tego wcale nie uważam za coś strasznego i na pewno nie zgodziłbym się na określanie ich mianem faszystów. Ale to, że ktoś ma piękną kartę w życiorysie, to dodaje mu szacunku, ale nie czyni z niego absolutnej wyroczni odnośnie wypowiadania się na każdy temat, a to, że się było w jakiejś grupie ludzi, też nie daje później prawa do wypowiadania się w imieniu wszystkich tych ludzi. I tylko ze względu na wiek tej pani należy się powstrzymać przed krytyką właśnie mówienia pod tytułem my wszyscy powstańcy bylibyśmy dzisiaj po tej stronie. Bo na pewno byście nie byli, pomijając już samą ocenę Powstania Warszawskiego. Ale to dzisiaj to są takie zaszłości historyczne, u nas wszystko opiera się na tych pierniczonych emocjach i na wkręcaniu się. No dobra, to tyle na dzisiaj, trzymajcie się.